Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad. To jest dziesiąty odcinek naszej wspólnej przygody z Kangurkiem Kao, którego ugrywam na sto procent na PlayStation pięć, żeby zdobyć platynę. I tak jak wam obiecałem w poprzednim odcinku, po skończeniu rzecznego toru możemy iść do Jayabayi, walczyć z Jayabają. Właściwie mogliśmy już iść odcinek temu, ale wolałem najpierw zrobić ten rzeczny tor. No i tak jak wam obiecałem, pojedziemy sobie jeszcze raz na wyspę Hopalu, żeby zdobyć sekrety w poziomie Mroczny Las. Ten jeden zwój jest nam potrzebny. Podróżujemy na wyspę Hopalu. To tak, taka szybka podróż w sumie jest, zero cutscenek, nic nam nie przeszkadza. Okej, super. Jesteśmy znowu na wyspie Hopalu i obiecałem wam, że zrobimy znajdźkę w Mrocznym Lesie, ale nie tylko. Zaraz sobie wejdziemy do tego Mrocznego Lasu i ja po prostu będę przyspieszał do momentu, aż ja tę znajdźkę znajdę, tak naprawdę. No bo tak chyba będzie najlepiej. No i widzimy się za chwilę. Oczywiście będzie fabuła, ta cutscenka jeszcze raz zaprezentowana, ale to nic nie szkodzi. Okej, widzimy się, jak wszystko znajdę. Patrzcie, tam jest skarb, a tu jest zwój. Więc, kurczę, fajnie by było tutaj wejść. Chyba punkt kontrolny jest odpowiednio wcześniej, tak jest. A, w ogóle bardzo wcześniej. Moment, gdzie ja mam iść teraz? A, tu mam iść, no. To tak, tutaj mamy nowe treści w Kaopedii. E, chyba tak, opis poziomu Mroczny Las. Krajobraz Mrocznego Lasu zawsze był nieco straszny, ale dawniej to był zwykły las. Wszystko się zmieniło, odkąd terror zaczął go terroryzować. Od tego momentu miejscowi nazywają go Mrocznym Lasem. O dziwo działania terrora przysporzyły mu zwolenników, którzy szanowali go za bezwzględność. Stworzyli oni bandy i przejęli kontrolę nad lasem. Kangur Kobi nie mógł się temu bezczynnie przyglądać, więc postanowił pokazać terrorowi, gdzie jego miejsce. Po tym jak pokonał Łotra, obaj zawarli umowę. Terror mógł zostać w lesie, ale musiał pilnować swoich wyznawców, by nie zapuszczali się poza jego granice i nie zniszczyli całej wyspy. Terror się zgodził, nie miał jednak zamiaru dotrzymać słowa. Teraz mam sto procent ukończone, ale tam widzieliście jeszcze skrzynię, którą pominąłem.
Centralnie, więc teraz idziemy sobie... Kurde, tędy! Noż. Jasny gwint. Jeszcze raz. W tę stronę mam iść. W złą stronę mnie przeteleportowuje zawsze. Zebrałem zwój, zebrałem. Widzieliście, poziom jest już ukończony niby na sto procent, ale i tak... Nie wszystko, nie wszystko. Dobra. Jezu, kręci mnie ten krab. Obraca mną, znaczy się. No i mamy skrzynię, której nam brakowało do tej pory. Nawet nie wiedziałem, że jej tutaj brakuje. Teraz skrzyń mamy dwadzieścia dziewięć na sześćdziesiąt cztery, więc jesteśmy prawie w połowie. No dobra, e, słuchajcie. Ja wam nie zabieram więcej czasu, bo to już jest wszystko, co, co ważne było i do kitu. Utopiłem się w tym. I znowu w tym samym miejscu. I widzimy się na końcu poziomu. Po prostu. Ale znalazłem zdrowie Kao. Jeszcze jedno. Bardzo dużo pominąłem na tym poziomie, jak się okazuje. Za pierwszym podejściem. Nie powtórzę już tego błędu. Dobrze, że tu wróciłem. Jest super. O, znalazłem też kryształ, ale nie wiem, czy wam coś pomoże ta wiedza. Okej, chyba możemy uznać, że to by było na tyle w Mrocznym Lesie, ale to nie koniec na samej wyspie Hopalu, bo jak widzicie, brakuje nam jednego klejnotu i ja go podczas montowania odcinka szóstego e, znalazłem. Mianowicie jest to klejnot, który znajduje się centralnie na widoku. Już go możecie widzieć. Tu na górze. Widzicie to? Ja tak bardzo długo nie byłem w stanie go zdobyć.
I mamy to. Mamy ostatni klejnot na wyspie Hopalu. Kryształ znaczy się. Okej. Tu mamy wszystko. Czyli jak sobie wejdziemy teraz na poziomy, to mamy tak, wyspę Hopalu sto procent, tu sto procent, sto procent, sto procent i super. E, tutaj jeszcze oczywiście w tej fabryce w Dolinie Durianów brakuje mi jednej literki centralnie i ja też podczas montowania prawdopodobnie znalazłem miejsce, gdzie ona jest. Jeśli to nie jest inna znajdźka, to, to tak, to, to, to wiem, gdzie to jest. Mało prawdopodobne jest, żeby to była inna znajdźka, więc już w ogóle sukces. Dlatego sobie pójdziemy jeszcze do tej Doliny Durianów. Przy okazji kupię sobie, kupię sobie ciucha nowego. A co mi tam? Mam okulary? Kupiłem. To teraz będzie Kao w okularach. Dziękuję. A stać mnie było. A co mi tam? Kupiłem ciucha, mi z tym dobrze. No i dobra, i ponownie jak w poprzednim przypadku widzimy się po prostu przy tej znajdźce. Kolejne zdrowie przy okazji wziąłem. Czyli w razie jakby mi zabrakło zdrowia, mogę się po prostu tutaj pojawić i mam za darmo. No i patrzcie tutaj. Na to miejsce natrafiłem, jak już byłem na górze. I tutaj. I przy okazji można umrzeć. Ale to szczegół. Ale jest tam literka A, widzicie? Byłem tam na górze i zerknąłem w dół i wtedy było widać bardzo wyraźnie to wejście. No a tak mam literkę K O i wszystko jest cacy. Dobra. Myślę, że możemy iść dalej i się widzimy po prostu już w głodnej dżungli, gdzie będę walczył z Jayabają. Tu klejnocik zdobywam. Tak tylko mówię.
No i git. Wszystko mam. Możemy lecieć walczyć z Jayabają, uważam. Mam też bardzo dużo pieniędzy, które wypadałoby wydać w sklepiku. Może na nowy ciuch na przykład. Fajnie by było. Tak, zdecydowanie nowy ciuch. Kupimy jakieś tam, nie wiem, spodenki, jakieś nie wiadomo co tam jest. Jest trofeum za założenie stroju kangurka Kao z
Mhm.
trójki, więc... No dobra, możemy też nową mieć czapeczkę. I... Yy, ale wtedy nie mam okularków. A to taki, taki Asterix wychodzi nam komiksowy. No dobra. Yy, załóżmy mu po prostu po kolei wszystko może. Przecież ten cylinder fajny jest. Ale dobra. Weźmiemy mu takie coś. I nie mogę założyć okularów do tego. A mogę. Dobra. To jest kombinacja, której potrzebowałem. Świetnie. Taka y, australijska bym powiedział. Australijski turysta. Afrykański w sumie też. No dobra. W sensie w Afryce, nie? Albo w Australii. Żadnych fanów dzisiaj i w ogóle żadnych fanów dzisiaj. Witaj. Widzę, że się... Aha, to nie, to nie Walt mówi, ja tutaj głos moduluję. Widzę, że się nie nudziłeś. Jak zwykle. Zaskoczymy go. Tak, już widzę, jak ty mi pomożesz. Lecimy z tematem. Wchodzimy do dżunglowego tronu i dziękuję bardzo.
Hej, co ty tu robisz?
Ja? Co ty tu robisz?
Nie próbuj mnie powstrzymać. Idę porozmawiać z Jayabają.
Och, nie będę cię powstrzymywać. Wręcz przeciwnie. Jak ci tak zależy, sam cię do niego zaprowadzę. Chodź! Więc zostałeś bohaterem tak jak chciałeś, co? Hashtag ratujmy dżunglę już zaczyna hulać. <laughs> Może powinienem sprzedawać twoje pamiątki zamiast Jayabai?
Nie, dzięki, ale nie.
Mm, nie wycofuję propozycji? Może jeszcze ją przemyślisz?
Masz dla mnie jakieś nowe ploteczki, Minki?
Na razie nic nowego, ale mam coś dużo ciekawszego. Przyprowadziłem ci najwierniejszego fana. Bardzo chcę cię poznać.
O, doprawdy? Pozwól, że o coś cię zapytam. Wiesz, która jest godzina?
Godzina? E, gdzie mój zegarek?
Godzina nieprzeszkadzania, Minki.
Ach tak, tak, ale może mógłbyś zrobić wyjątek tylko ten jeden raz, to...
Kao, syn Kobiego, twojego starego przyjaciela. Porozmawiajmy.
Kobi? Nie znam nikogo o tak idiotycznym imieniu, ale znam te twoje rękawice. On je chce. Dawaj je! Już!
To chodź i sobie weź!
Strasznie długa cutscenka. Okej, musimy unikać jego skoków, już widzę. Walcz z Jayabają, no dobra. Ale oberwał, przynajmniej, trochę, przynajmniej trochę. I jeszcze raz, tu on się regeneruje trochę po skoku i można go nieźle obić teraz. Okej, nieźle. Wow, szarżuje też. Dobra, dajesz. I jeszcze raz. I uwaga, świetnie. Może mu zejdziemy do jednej trzeciej paska? No prawie. Będziesz szarżował? Skacz. Pięknie. I będzie skakał. I jeszcze raz. Świetnie. Nagle się pojawił zupełnie gdzie indziej, nie? Ale co z tego? Dobra, mamy... O matko, on się regeneruje? Nie, on rzuca we mnie. Jakimś syfem. A nie, to nie on. To jego małpy. Dobra, jeszcze jedna. O nie, walnął mnie. Trudno. Jakoś to przeżyję. Dobra, mam ładunek ogniowy. Ciekawe w jakim celu. Dawaj. A, rzucasz we mnie? No to dawaj. Wow, to było dobre. Kolejna fala. O, i serduszko się pojawiło, świetnie. O, teraz ty. Okej, super. Strasznie wolno czapka spadła na ziemię, widzieliście to? Dawaj, rzucaj. Chłopie. O nie! Jeszcze raz. Dałem się trochę sfrajerzyć. O nie! Podbiegłem? Dobra, jeszcze raz. I uwaga. No, co jest, kurde?
Muszę walczyć z następną falą. Przede wszystkim, żeby zdrowie odzyskać też. No, ale nie do końca się udało. No dobra. Miejmy nadzieję, że już teraz mnie nie, nie trafi. Jak ja to zrobiłem wtedy? Kurde, za szybko. Jeszcze raz. No dobra. Kurde, jest na ziemi. Dobra, udało się. Trafiłem go. To jeszcze jedna taka fala i będzie dobrze. Tylko teraz nie mogę dać się trafić. Ale też żaden nie wypluł z siebie serduszka. Pięknie. No to ostatni etap walki. Wow. Nie jest to trudne. Teraz pewnie będzie więcej problemów z nim. O właśnie. Wow, teraz on ma jakąś kulę. Aha, wiem co on robi. Ja pierdzielę. Trzeba to zdjąć. I teraz. Wow, fajne, fajne, fajne. Podoba mi się to. Okej. Szarża, ale to wiadomo. Nieźle go tam... Wow, jeszcze teraz... Nie dostanę trofeum za pokonanie bossa bez odniesienia obrażeń, niestety. Ale będę w stanie może to powtórzyć z terrorem później. Okej. Świetnie. Świetnie. Dobra. On teraz te fale uderzeniowe robi. I bijemy go. I tak jest, załatwiony.
Masz prosty jak ojciec.
Więc jednak go pamiętasz.
Pewnie, widziałem się z nim po tym, jak dostałem ten kryształ od wyznawców Wiecznego Wojownika. Pamiętam, że się o to spieraliśmy. Nie jestem z tego dumny.
Wiesz, dokąd się potem udał?
Na pewno poszedł do tej stukniętej starej kozy. Walt, ty powinieneś wiedzieć, o kim mówię.
E, tak, najstarsza. Każdy o niej słyszał. To jedna z największych mistrzyń sztuk walk. Znam ją.
Ta, oczywiście, że ją znasz.
A co z moją siostrą? Ją też widziałeś?
Nie, niestety nie.
Może ta starsza pani będzie wiedzieć więcej.
Najstarsza Kao. Ale niech cię nie zwiedzie imię. A propos imion, Wieczny Wojownik? Kto to?
To szaleniec. Oto kim jest. Nie wiem, jak wygląda, ani jakie są jego prawdziwe intencje, ale na pewno nie są dobre. Popatrzcie tylko, co zrobił ze mną.
Jest jeszcze czas. Naprawimy szkody. Weź się w garść.
Dobrze, dobrze. Minki, idź i powiedz wszystkim, że musimy posprzątać cały ten bajzel. Natychmiast!
Robi się, szefie. Życzyłbym ci powodzenia, kangurze, ale czuję, że jeszcze się spotkamy.
Pewnie, już za tobą tęsknię.
Ja za to życzę wam obu szczęścia. Przyda wam się. Znajdziecie Kobiego, a jak już znajdziecie, przekażcie mu ode mnie pozdrowienia.
Dzięki, Jaya. I powodzenia w odbudowywaniu szkoły.
Chodź, pora na zmianę scenerii. Następny przystanek – Góry Zmarzliste.
O, i dostaliśmy trofeum. Kolejny dzień w biurze. Super. I witamy w Głodnej Dżungli. I co ciekawe, Kao nie ma ciuchów na sobie w cutscenkach, co mnie wkurza. No dobra, słuchajcie, pokonaliśmy Jayabaję. Okazało się, że on jest oczywiście dobry, tylko był sterowany nawet niespecjalnie wiadomo jak przez Wiecznego Wojownika. Ale wystarczyło mu obić gębę i nawrócił się. No i, i w ogóle jest super. Także... Także sympatycznie, tak? W następnym odcinku wyruszymy do nowego, trzeciego już regionu w grze. Góry Zmarzlis-, Zmarzliste, jak to y, określił Walt. Y, I cóż, dziękuję wam bardzo za uwagę. Przygoda w Głodnej Dżungli ostatecznie y, zakończona. Zerknijmy sobie tutaj. Mamy tak, o, trochę, trochę, trochę zrobiliśmy. Mamy oficjalnie pięćdziesiąt procent gry za nami, czyli możemy, mogę się spodziewać, że seria będzie miała w sumie dwadzieścia odcinków. Jest to możliwe. pięćdziesiąt procent równo gry za nami, więc super. No cóż, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja widzę się z wami w odcinku jedenastym, w którym to wyruszymy do nowego regionu. Dziękuję wam bardzo za uwagę. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.